Chciałabym zaprezentować fragment Mikołajka, autorem jest René Gościnny. Rosół zrobił się cały czerwony. Dosyć mam waszych błaznów, krzyknął. Słyszeliście, co powiedział pan dyrektor? Więc piszcie szybko te linijki, bo inaczej zostaniemy tutaj na noc. A co będzie z kolacją? Spytał Alcest, ten gruby kolega, który bardzo lubi jeść. Mama, moja mama nie pozwala mi wracać późno wieczorem, wyjaśniłem. Myślę, że gdybyśmy mieli mniej linijek, to byśmy wcześniej skończyli, powiedział Joachim. Albo gdyby słowa nie były takie długie, dodał Kleofas, bo ja nie umiem napisać rufuszalne. Ja to piszę przez zwykłe, powiedział Euzebiusz. I Rufus się roześmiał. Rozmawialiśmy wszyscy w najlepsze, kiedy Rosół zaczął walić pięścią w stół. Zamiast marnować czas, krzyknął, lepiej pośpieszcie się i skończcie pisać linijki. Rosół był bardzo zniecierpliwiony. Chodził po klasie od czasu do czasu, stawał przy oknie i ciężko wzdychał. Prze pana, powiedział Maksencjusz. Cisza, wrzasnął Rosół, żebym was więcej nie słyszał. Ani słowa, sza. W klasie słychać już było tylko skrzypienie stalówek na papierze, westchnienia Rosoła i pociąganie nosem An- Ananiasza. Ananiasz pierwszy skończył pisać linijki i zaniósł je Rosołowi. Rosół bardzo się ucieszył, poklepał po głowie Ananiasza i powiedział, że powinniśmy brać przykład z kolegi. Po kolei skończyliśmy pisać i daliśmy nasze linijki Rosołowi. Brakowało tylko Maksencjusza, który nie pisał. Czekamy na ciebie, mój chłopcze, krzyknął Rosół. Czemu nie piszesz? Skończył mi się atrament, prze pana, powiedział Maksencjusz. Rosół wytrzeszczył oczy. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Zapytał. Próbowałem, prze pana, ale kazał mi być cicho, odpowiedział Maksencjusz. Rosół przejechał sobie ręką po twarzy i powiedział, żeby dać Maksencjuszowi atrament. Maksencjusz zaczął starannie pisać, jest bardzo dobry w kartografii. Ile linijek napisałeś? Zapytał Rosół. Dwadzieścia trzy. Zaczynam dwudziestą czwartą, odpowiedział Maksencjusz. Dziękuję za uwagę.